Cześć, siemanko, dzisiaj sobie zagramy w Among Usa i zagramy sobie z, z, na razie z jedną rundkę, ale w następnej części będzie druga rundka, ale w tej części tylko jedna. Online, public, mm, na które sobie wchodzimy? Mm, na to. Kurczę, nie możemy. O, tu mogę. I zobaczcie, jak ja ładnie wyglądam. Zobacz, poczekajcie, tylko muszę jeszcze coś dodać. Tu nic nie mogę dodać, bo już dodałam. Ktoś coś napisał. No nie, już przechodzimy do gierki. Tutaj jakiś zielony ludzik biegnie na dole. Tupu, tupu, tupu. Tu, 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 tu. O, nie jestem. <laughs> Nie jestem. Dobra, boję się. Ja się boję. Ej, strasznie się chodzi tutaj. Ja nie lubię tak chodzić. Ja gram jeszcze w środku na telefonie. Mi jest ciężko. Trzeba zrobić... No super. Ja głosuję na zielonego. Bo to nie mo... Nikt nie zginął. A nie? Zginął. Zielony to i zielony był zielony, no, no bo kto inny? Możemy już głosować. No czemu nie mogę pisać? Dobra, na zielonego głosuję. Uff. Zagłosowałam na zielonego. No już możemy zobaczyć, kto to był. Albo po prostu zobaczyć. Zmartwychwstał. O, ja jestem tutaj. Tutaj w rogu. Czyli my się będziemy kierować tam, gdzie jest to zero dwa. Znaczy O dwa. Tam będziemy się kierować.
Dobra, to, ej, bo ja nie zdążyłam zobaczyć. Co, to jeszcze będę dwie godziny czekać? Słuchajcie, ja po prostu nie wiem, co w tym Among Usie się stało. Będę dwie godziny czekać. A w ogóle to nie wszyscy zagłosowali, może też dlatego. Halo, różowy, zagłosuj. Dobra, czekamy dwie godziny. Top, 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 jest, jest. Jeszcze dwadzieścia sekund. Na Tinik. Każdy, każdy prawdziwy Polak zna to na pamięć. A ja kocham ten temat. Po zużyciu skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nie umiem tego wymówić. Farmaceutą. Farmaceutą. No. Co? To nie, to nie on? Skontaktujcie się z to, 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 nie umiem tego powiedzieć. Nie wiem, po... Ej, nacisnąć guzik? Nic się nie dzieje, ale chcę nacisnąć guzik. Dobra, nie. Ale mogę przecież zawsze tym zrobić. No czemu nie mogę zrobić zadania? Ej, żółty jest. Co? Ty głupi jesteś? Czy ty jesteś super? W ty myśl, w ty myśl, w ty myśl. No głosuj no. Rób a. My. Dawaj, zabij go. Dawaj. Dawaj. Chciałabym umieć pisać tutaj. Super, zginęłam. Czemu ten telefon w ogóle jest taki zbity tu na obrazku? Widziałam, ja widziałam, kto to był. Dobra, możemy głosować. No, <gasps> nie mogę zagłosować.
Ach, słuchajcie, no. Wiecie co? Na tyle w dzisiejszym odcinku, bo widzę, że po prostu ostatnia runda robimy, bo ja widzę, że już powinniśmy, ja, ja powinnam już się położyć, ale nie kładę się. No witaj w mojej grupie, bliźniaczko. Witam cię, witam. Ej, ja nic nie robię, to samo idzie. Czemu on idzie za tym czymś? A może on jest impostorem? No nie no, przecież widzieliśmy, kto mnie zabił. O, mogę robić zadania. Aha, nie mogę. Aha. No i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Bye!